Ja to jestem prosty robol, ale ja już tu robię 40 lat. I mi się tak widzi, że to nie będzie dobrze. Dyrektor byłby idiotą, gdyby nie skorzystał z tego. Ale on mu pozwolił. Bo on powiedział tylko o sobie, jak on to widzi. On tu jest od wielu lat i jemu się wydaje, że to nie będzie dobrze. Nie powiedział dyrektorowi żadnego słowa, że jest głupi i tak dalej. Kochani, wszystko możemy powiedzieć nie tylko mężowi, żonie, niedostępnemu szefowi, takiemu czy innemu, każdemu. Jeżeli powiemy to w ten sposób. Nie jest to zaproszenie do walki, przeciwnie, jest to zaproszenie, skoro ja mówię, mnie to boli, to to w normalnym człowieku wywołuje odruch, dobra, będę to chronił, nie chcę, żeby cię bolało. To jest ten mechanizm człowieku opisany w Piśmie Świętym, że jak ktoś cię poprosi o chleb, nie podasz kamienia. Tak. W walce się pozabijasz. Ale jak ktoś bezbronnie ciebie poprosi o chleb, nie podasz kamienia. Jak ktoś powie, że to jest dla niego przykre, to normalny człowiek nie wali w to. Tylko przeciwnie, chroni. To jest pewien ważny element w rozmowie. Jeżeli ja powierzę się żonie, to jest duża szansa, że w niej wyzwoli się chęć, żeby osłonić, żeby mi więcej tego nie robić. Jak ja powierzę się mężowi, to on będzie mnie chronił, a nie walił w to. Oczywiście też trzeba to dawkować. Nie chodzi o naiwność, to potem będzie wyszydzona. Ale ja nie mówię tego w stosunku do osoby spotkanej na ulicy, tylko mówię o stosunku męża do żony, żony do męża, tej jednej, jedynej wybranej. I mobilizowanie do tego, byśmy się sobą nawzajem zajęli, byśmy się o siebie nawzajem zatroszczyli, jest bardzo ważne. I takie sformułowanie zdania właśnie wyzwala ten odruch zatroszczenia się o drugiego. To trzeba po prostu przećwiczyć. Namawiam, żeby nie zapomnieć już dziś wieczorem zacząć ćwiczyć. Takie właśnie mówienie. Zobaczycie, o ile łatwiej można powiedzieć trudne rzeczy, mówiąc, z mojej strony tak to wygląda. Ciekawe, a ja ci powiem jak z mojej. No, niesamowite. To co z tym zrobimy? To może ty spróbuj to, a ja spróbuję tamto. I nagle się robi konstruktywna rozmowa. Nie ustalanie, kto ma rację, tylko spokojna rozmowa. Jest jeszcze jeden element, o którym chciałbym słówko powiedzieć. No, krótkie słówko w takim razie. A zaczęliśmy troszkę później. I to jest czas poświęcony osobie w rozmowie. Jest takie zdanie prymasa kardynała Wyszyńskiego. Ludzie mówią, czas to pieniądz, a ja wam mówię, czas to miłość. Oboje z żoną odebraliśmy taką lekcję osobistą od Jana Pawła II. Byliśmy w Rzymie w 1984 rok, zakończenie roku odkupienia. Byliśmy bardzo, bardzo blisko, tak, oburącz przytuleni przez niego. Byliśmy w cudownym nastroju, kochaliśmy wszystkich ludzi na świecie w tym momencie. Samo dobro w nas było, wzruszenie, dobro. Za nami dwa kroki dosłownie przy barierce.
No stali jeden rząd ludzi, drugi, trzeci, tam niby były krzesła, ale wszyscy wstali oczywiście, żeby być jak najbliżej papieża. Gdzieś tam z czwartego rzędu mężczyzna stanął na krześle, oparł się na karkach ludzi, którzy stali przed nim, właściwie położył się na tych karkach, wyciągnął przed nos Jana Pawła papieża zdjęcie legitymacyjne czarno-białe ośmioletniego chłopaka, syna, i zaczął opowiadać historię choroby. I mówił, i mówił, i mówił. I padały nazwy łacińskie tam jednostek chorobowych, leki, terapie. I mówił, i mówił. Nie jestem jakimś niewrażliwcem, no ale no w końcu gdzieś zacząłem w środku taki dyskomfort odczuwać. No facet trochę przesadza. Trochę przesadza. Zresztą kardynałowie stojący przy papieżu go tak próbowali bodiczkiem hokejowym przestawić dalej. Marii i Felici, fotografowie nadworni już dawno przestali pstrykać, no bo ile tych samych ujęć można potem sprzedać, prawda? Jeden Ojciec Święty nie okazał najmniejszego zniecierpliwienia. Stał i patrzył prosto w oczy. To było 2-3 metry ode mnie, w tego mężczyznę. Z najwyższą uwagą, z najwyższym spokojem, bez żadnego grymasu czy okazania zniecierpliwienia. Słuchał, słuchał i słuchał. Mężczyzna skończył. Chciałby się powiedzieć, wreszcie skończył. No to okazja, żeby uciec, tak? Papież jeszcze chwilę odczekał. Spokojnie, mam dla ciebie czas. Nie powiedział tego, ale całą postawą to mówił. Powolnym ruchem pobłogosławił znakiem krzyża na czole mężczyznę, znakiem krzyża na zdjęciu. Jeszcze chwileczkę odczekał, uśmiechnął się i powolutku odwrócił się do następnych ludzi. Dał czas. Ani słowa nie powiedział. Jestem pewien, że tamten mężczyzna do końca życia będzie to pamiętał. Więcej, że wszyscy dookoła, którzy tam byli, będą do końca życia to pamiętać. I dziwnym zbiegiem okoliczności, od tamtego momentu, jak siedziałem w poradni, przychodzi pani i mówi, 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 wyżala się. No a ja zdążę powiedzieć przy mojej małomówności, no widzi pani. I to wszystko przez godzinę. Kończy się czas, przychodzi następna osoba, musimy się rozstać, umówić na następne spotkanie. Pani wstaje i wypowiada tekst: bardzo panu dziękuję, bardzo pan mi pomógł. Prawda? I ja już od wtedy wiem, że ja jej pomogłem. Bo z życzliwością, bez zniecierpliwienia, po prostu pozwoliłem na siebie to wszystkie jej bóle zrzucić. Prawdopodobnie byłem pierwszym facetem, dla którego ona mogła to zrzucić.
I ten wyrzucone bóle już mniej bolą. Uświadomione, nazwane już mniej bolą. Nie musimy mieć gotowych rad dla wszystkich ludzi, z którymi się spotykamy. Ja ci powiem, ty musisz zrobić to i to. Nie wiem. Faktycznie władowałeś się w niesamowicie trudną sytuację. Nie wiem. Życzę ci, żeby z pomocą odgórną z tego wyszedł. Mogę ci tylko obiecać, że się pomodlę za ciebie. Nic nie udaję. Szczerze, dałem człowiekowi czas, wysłuchałem, obiecałem modlitwę. To jest to, co możemy zawsze zrobić. Nie wymądrzajmy się w sytuacjach, w których nie ma, nie widać rozwiązania. Czasem ludzie wikłają się w takie sytuacje, że nie ma. Każde rozwiązanie jest złe. Każde jest raniące. Niestety często zdarzają się takie sytuacje, że nie dajemy czasu drugiemu. Żona mówi, chciałabym porozmawiać. Dobra, słucham. No słucham. No chciałaś rozmawiać. No rozmawiasz czy nie rozmawiasz? No więc jak tak, to nie będziemy rozmawiać. A ona potrzebuje 3 minut spokoju, żeby chlipnąć parę razy, żeby wydobyć z siebie to, co tak bardzo boli. A więc życzliwe czekanie, danie czasu, zanim ktoś zacznie mówić nieraz. A czasem trzeba najpierw o rozmowie, o pogodzie porozmawiać, żeby osoba najpierw przećwiczyła, że umie ruszać wargami jeszcze, mimo sparaliżowania, bo dyskomfort ogromny, tak osoby wchodzące z ulicy do poradni tak mają przecież, nie? A potem spokojnie zaczyna. Spokojnie mamy czas. Spokojnie. Czyli takie słuchanie trochę na zapas, zanim ten ktoś zacznie mówić. Zresztą słuchanie można by osobny wykład zrobić. Zostawiamy go w tej chwili. Dokończyć kiedyś musimy. Podsumujmy to. Dobra rozmowa. Po pierwsze, emocjonalnie odreagowujemy. Dlaczego? Właśnie nazwane zostały pewne sprawy i dowiedziałem się, że to, co mnie wkurzyło, to tak trochę podejrzewałem, że ona mi robiła na złość. Okazało się, że nie. Ona to zrobiła zupełnie nieświadomie, że mnie to boli. To oczywiście zupełnie inaczej to boli. I dalej dowiedzieliśmy się czegoś o sobie. Jak się dowiaduje człowiek czegoś intymnego, czego nie widać z pozycji ulicy, z oglądu zewnętrznego, to automatycznie ta intymność czyni nas siebie bliższymi. Pewnie każdy miał sytuację w życiu, że ktoś mu się z czegoś zwierzył. I w tym momencie ta osoba jakby się stała moją trochę podopieczną i jej tak łatwo świństwa nie zrobię. No, jakoś jej dobrze życzę chociażby. Taką ma moc dobra rozmowa. I Może zostawmy. Czujemy dzięki temu bliskość, powiększoną komunię. Jeżeli była dobra rozmowa, to się czuje. Jest nam do siebie bliżej. I szkoda by było, gdybyśmy w tym momencie kończyli rozmowę. Dołóżmy jeszcze jeden element. No to ustalmy jedną rzecz, którą ty, mężu, będziesz robił, czego dotychczas nie robiłeś, albo której nie będziesz robił, dla mnie przykrą, a którą robiłeś dotychczas. I ty, żono, jedną, jedyną rzecz, którą będziesz robić, której dotychczas nie robiłaś. I zębami. Nie ustalajmy za trudnych rzeczy na początek, żebyśmy nie przeżyli porażki, bo sukces uskrzydla, a porażka, no niestety, działa w przeciwną stronę. Jeżeli ustalimy po jednej rzeczy zadanie domowe dla męża i dla żony, rzeczy, które dadzą się policzyć. Nie, no żebyś mówił spokojniejszym tonem i z inną miną. Jak to da się sprawdzić? No jak to da się do końca kontrolować? Ale może być, żebyś mnie codziennie, mój kochany mężu, jeden raz całym zdaniem powiedział coś naprawdę miłego. No jest to wykonalne, można odhaczyć sobie w notesie, powiedziałem, prawda? Żebyś ty, żono, dostrzegła i pochwaliła mnie za coś. Żebyś, no, można tu wymyślać różne rzeczy. Jeżeli zobaczymy, że ten drugi zaczyna robić coś, czego dotychczas nie robił, dlatego, że ja powiedziałem, że to dla mnie jest ważne. Aha, to ja jestem ważny. To ja jestem kochany. To ona dla mnie się stara. To jest najbardziej zobowiązujące. Jeżeli zobaczymy, że ten drugi na moje słowo zaczyna się starać. I to jest ten punkt, w którym małżeństwa nieraz z takiej tendencji pognębiania się startują i idą w górę. I życzę tu wszystkim obecnym małżeństwom, ale również w innych relacjach międzyludzkich, żebyśmy, nie zmieniając ludzi na siłę, wchodzili z nimi w lepsze relacje. Będąc w dobrych relacjach z ludźmi, możemy im bardzo pomóc. Możemy im pomóc się nawrócić, możemy im pomóc wygrzebać z jakichś tam złych działań. Ale muszą czuć, że jesteśmy im życzliwi. Zresztą człowiek, który jest życzliwy dla ludzi, odbiera to, spada na niego to z różnych stron. Mógłbym godzinami opowiadać, ile mnie spotkało niespodzianek niesamowitych ze strony ludzi, których gdzieś tam kiedyś spotkałem. Gdzieś na drodze mojego życia byli, w jakichś tarapatach najczęściej, no bo to ta działalność poradniana. I nagle się okazuje, że facet mówi, panie, ale od pana pieniędzy na naprawę samochodu nie weźmę. Pan 15 lat temu rozmawiał ze mną i z żoną, kiedy my się rozwalaliśmy.
Ale proszę pana, przecież ja pana przyjmę poza kolejką i na pewno pan nie będzie płacił. Ja, dentystka, tak? Bo pan nasze małżeństwo gdzieś tam kiedyś ratował. I tak dalej, i tak dalej. Czy ja to robiłem dlatego, żeby miał za darmo naprawę samochodu? <laughs> Oczywiście, że nie. Dobro dawane ludziom wraca. Jak nie wróci tutaj, to lepiej, bo zostanie na odkład na górę. Warto szerzyć dobro, a już najbardziej warto szerzyć dobro w relacji mąż-żona. Bo to na pewno wróci i będzie owocować w dzieciach, będzie owocować całe życie i w wieczności, co daj, Panie Boże. Amen. Starczy na dzisiaj. Dzięki.
Panie profesorze, chciałbym serdecznie podziękować w imieniu nas wszystkich za treści, które zostały nam przypomniane, bo myślę, że większość z nas gdzieś słyszała. Ten czas rekolekcji, który przeżywaliśmy przez te 4 dni, był czasem siania Słowa Bożego. Ufam, że to Słowo wyda też owoce przy pomocy łaski Bożej. Życzymy przede wszystkim Bożej opieki, Bożego błogosławieństwa na każdy dzień, aby to wszystko, co Pan Profesor robi, wydało owoce i tutaj na ziemi, a przede wszystkim w niebie. Bóg zapłać, dziękujemy.